W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w jedną ósmą finału Mistrzostw Świata na trybie profesjonal mecz z Urugwajem. <clears throat> A teraz czekam na połączenie meczu. <clears throat> Mecz o ćwierćfinał. Zwycięzca awansuje do ćwierćfinału, a przegrany odpada. Jesus, Neymar, Rafinha, Rafinha, De La Cruz, Suarez, Suarez, De La Cruz. Niestety trafia i, i to jest pierwsza stracona bramka przez Brazylię na turnieju. Rafinha, Suarez, Suarez, Cavani, Marquinhos, Vinicius Junior, Neymar, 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 zagranie do Freda, Fred, Fred, Rafinha, Rafinha, Rafinha strzela, strzał zablokowany, jeszcze raz strzela i znowu strzał zablokowany. Oliveira, De La Cruz i teraz <clears throat> Casemiro, Vinicius, Gabriel Jesus, Vinicius, Vinicius i gol, jeden do jednego. <clears throat> Vinicius poszukał miejsca i był praktycznie sam na sam z bramkarzem i strzelił i trafił. Suarez, Godin, Bentancur, Bentancur, podanie do Suareza, Suarez, Fred, Neymar, Neymar, zagranie do Gabriela Jesusa, Gabriel Jesus, Gabriel Jesus, Vinicius, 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 Vinicius. <clears throat> I druga bramka Viniciusa Juniora w tym meczu. <clears throat> Od... W końcu więcej niż jedną bramkę w meczu strzelił.
De Arrascaeta. <clears throat> Alex Telles, Vinicius Junior, Neymar Junior, Gabriel Jesus, Godin. No i jest przerwa. Do przerwy Brazylia wygrywa z Urugwajem. Zobaczymy, jak to będzie. Bo na razie Brazylia wygrywa z Urugwajem. I teraz Luis Suarez, Rodrigo Bentancur, Federico Valverde, De Arrascaeta, Edison Cavani, Araujo, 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 Thiago Silva, Alex Telles. Teraz Vinicius Junior, Vinicius Junior. I teraz Araujo przyjmuje piłkę De Arrascaeta, De Arrascaeta, Valverde, De La Cruz, Cavani, De Arrascaeta, Bentancur, Bentancur, <clears throat> Vinicius <clears throat> i będzie rzut rożny dla Urugwaju. Teraz łapie Alisson piłkę, Alisson podanie, czy Jesus dobiegnie do piłki? Gabriel Jesus dobiegł do piłki. Gabriel Jesus, Gabriel Jesus, Gabriel Jesus, Gabriel Jesus! Aj, strata piłki. <clears throat> No i teraz Valverde, Cavani, Bentancur, De La Cruz, <clears throat> De La Cruz, De La Cruz, Valverde, Valverde, Casemiro, Gabriel Jesus, Gabriel Jesus, <clears throat> zagranie do Viniciusa, Vinicius. <clears throat> I teraz Alex Telles, Neymar, Neymar, strzał, ale strzał zablokowany, teraz Neymar, Alex Telles i niestety spalony. Aj, czemu tam Neymar podawał? osiemdziesiąta siódma minuta meczu. <clears throat> Ostatnie kilka minut. Valverde. Ojojoj, Suarez. I Thiago Silva przejmuje piłkę i teraz Fred. Gabriel Jesus, Gabriel. I koniec meczu, a więc zwycięstwo dwa do jednego Brazylii z Urugwajem. <clears throat> Nie było żadnych zmian chyba.
Dwie bramki Viniciusa i jedna bramka De La Cruza. I Vinicius <clears throat> uratował Brazylię. I teraz takie mecze nas czekają. Takie mecze nas czekają. Brazylia zagra z Japonią, a więc czy to będzie łatwy ćwierćfinał? Zobaczymy. <clears throat> A jeśli Brazylia wygra z Japonią, to wygra z Hol- to zagra z Holandią albo Argentyną. A więc play. I kto zagra w półfinale? Czy Japonia, czy Brazylia? <clears throat> Zobaczymy za jakieś około dziewięćdziesiąt minut od rozpoczęcia meczu. <clears throat> Aby dobrze, aby dobrze zacząć, to wtedy będzie <clears throat> dobra sytuacja. Rafinha, Fred, Rafinha i teraz Fred, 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 aj! Strata piłki przez Freda. Wybicie piłki i będzie out dla Brazylii. Danilo, Rafinha, Danilo, aj. Na razie, Bra- na razie Japonia dobrze się broni. Nie było żadnego takiej sytuacji podbramkowej. I teraz Thiago Silva, Neymar, Gabriel Jesus, Gabriel Jesus, Gabriel Jesus, aj! Niedokładne dośrodkowanie Tomiyasu. Tomiyasu. I to. I to. Kamada. Endo. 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 Minamino. I teraz Fred wybija na out. dwudziesta ósma minuta meczu i Japonia ma out. Kamada, Kamada. Jaki faul! Panie sędzio! Alisson, obroń to. Ah. To tam nie było faulu. Rafinha, Rafinha. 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 Rafinha, wrzutka, Jesus! Gol! <clears throat> Ale sprawiedliwość stała się faktem. Gabriel Jesus szybko po kontrze.
Strzelił bramkę dla Brazylii. Osako. Shibasaki. Shibasaki. Gabriel Jesus. Vinicius Junior. Vinicius Junior. Shibasaki. Kamada. Shibasaki. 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 Endo. I teraz Rafinha, Rafinha. <clears throat> Jest do przerwy remis. <clears throat> A więc zobaczymy, kto wygra ten mecz. A może będzie dogrywka, bądź rzuty karne Osako. I teraz Endo, Endo, Endo. Ojojoj, nie ma. Ojojoj, ojojoj, Endo, Endo, Endo. Nie ma bramki dla Japonii, a mogło być dwa jeden. <clears throat> Teraz Rafinha, Rafinha. I teraz Fred. Nie, to Danilo. Danilo, Danilo. Danilo. Aj. <clears throat> Ale będzie. Co będzie? I będzie rzut wolny. Strzelać nie. Ale wrzucać to tak. Neymar, oj. Rafinha, nie. <clears throat> Zepsuty rzut wolny. Tomiyasu. I to Vinicius Junior. Vinicius Junior. Vinicius Junior. Nie ma. Nie będzie strzału. Już niecałe siedem, już siedemdziesiąta minuta meczu. Jest remis jeden do jednego. Czy będą potrze- czy będzie potrzebna dogrywka? Teraz Fabinho, Thiago Silva, Neymar, Gabriel Jesus, Gabriel Jesus, Neymar, Jesus, Tomiyasu, Tomiyasu i to. I Thiago Silva jest out. <clears throat> osiemdziesiąta druga minuta meczu. Schodzi Neymar, wchodzi Matheus Cunha. Danilo. Endo. Minamino. Nie było spalonego! I broni to Alisson. Alisson. Marquinhos. Ojojoj, strata. Kamada. Doliczony czas gry. Nie można stracić. Osako. Dobrze. Marquinhos. Alisson. Fabinho. <clears throat> A więc już na pewno potrzebna będzie dogrywka do rozstrzygnięcia tego meczu.
A czy potrzebne będą rzuty karne, to zobaczymy. Matheus Cunha. I Rafinha, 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 Rafinha się rozpędza, Rafinha! Rafinha! <clears throat> I będzie... I będzie rzut rożny. I teraz będzie wrzutka. Matheus Cunha. I nie ma bramki. Gola nie ma. Broni bramkarz. I będzie kolejny rzut rożny. Matheus Cunha. Zagranie. Oj, oj, strata. Teraz Vinicius Junior, Danilo. Rafinha. Matheus Cunha. Matheus Cunha, Gabriel Jesus! Jest dwa do jednego. Gabriel Jesus! <clears throat> Ależ do, idealne zagranie. Nie byłem przekonany do tego zagrania, ale bramka padła. Shibasaki. I jest do pierwszej części dogrywki remis. Znaczy Japo- Brazylia wygrywa po pierwszej części dogrywki. I teraz ostatnie piętnaście minut. <clears throat> Nakajima. Endo. Endo. I teraz Japonia. <clears throat> Endo. I teraz Brazylia z kontrą. Gabriel Jesus. Jesus. Gabriel Jesus. I będzie rzut rożny. A więc ostatni rzut rożny chyba w tym meczu. Matheus Cunha. Po ziemi. Gabriel Jesus. I chyba hat-trick Gabriela Jesusa. A więc Japonia odpada z Mistrzostw Świata. A Brazylia awansuje. Bo w minutę Japonia nie strzeli dwóch bramek. Endo. Endo. I koniec meczu, a więc Brazylia w półfinale Mistrzostw Świata, a w półfinale zagra z kim? Zaraz zobaczymy. <clears throat> A więc teraz Gabriel Jesus z hat-trickiem i Kamada z bramką był w tym meczu. A więc Argentyna, Brazylia i Francja, Portugalia. Tak wyglądają półfinały. <clears throat> A więc tak się ułożyło, że finał będzie południowoamerykański i europejski. Ciekawie się to ułożyło. A w tym odcinku to było wszystko. Cześć.